Aleshen, kurwa no. Ja nie wiem.
Nie chcę wyjść z tego, one są martwe. Nie potrafię zaufać jej, wokół za dużo zła mnie, naprawdę.
Zaufać jej.
Nie chcę wyjść z tego, one są martwe.
Dopiero w czarnych okularach widzę prawdę. Nie chcę wyjść stąd jak z aftera.
Nawet lepiej nie zaczynam, wpadłem w pułapkę szukając sensu.
O kurwa, bomba.
Kundle boli ich bida, siedzą na dupie jak auto bez kół. Chcieliby młodych brać do testu. Jak West bez snu, jak jestem bez snu. Bez snu, jak jestem bez słów.
Bez tchu u nas bez restu. Nie zatrzyma nikt tej karuzeli, teraz to jest nasze, kiedyś oni mieli to. Nikt nie zawija, cała ośka mieli, nie jesteś z nami jak dotyka ziemi.
Jak nie wierzyli, to im pokażemy. Wezmę jego bić i wiem, że pokażę mi. Kolejny buch, unoszę się ponad zenit. Kolejny ruch, zrobię skórę w akademii.
Kolejny team, chyba że słucha strzeli. Daję jej nickname, mówię jej Emi. Zrobi to wszystko, wie co się ceni, mhm. Robię tą sukę jak semi, mhm.
Żal przemie, ale dalej underrating. Niedoceniony, dalej underrating. Chcę liczyć czas,
W ogóle nie pobudza w to we mnie jakichś emocji hip-hopowych, szczerze ziomy. W ogóle to we mnie tego nie pobudza. Takie mam, kurwa, to jest takie... Takie to jest, kurwa, no to tak płynie i spoko. Też to jakby czaję, że to ludziom się podoba, bo to jest dobrze, kurwa, ogólnie muzycznie zrobione, ale to jest, kurwa, dla mnie nudne na przykład w chuj.
chcę na łapie A P.
A, mam A P, dupy się patrzą, a kiedyś się nie patrzyły na mnie. Wolę je nawijać, Maciek ma duże mięśnie, biała sztanga, duży kutas, to jest, wiesz. Boom bap, kurwy jebane. A to jest takie, kurwa, no nie wiem, w, w żadnych emocji to we mnie nie budzi, żadnych, szczerze. Ale to na przykład budzi we mnie w chuj, kurwa, emocje do bu- bujania się. To jest, kurwa, wiesz co chodzi? Oho.
Real Trap Shit Radio.
<laughs> Real trap shit.
Znowu na mnie nowy ciuch, to designer. Ona go
To jest takie...
Wychodzę z koła, dalej robię backflip.
Już dawno minęły się ze mną siódemki. Jak będzie trzeba, ojebiem bi. Jak będzie trzeba, to zrobimy plan B. Lepiej nie pytaj, jak chcę całe zęby.
Nie wie nic mądrego, a nie zamknie gęby. Odjebałem lipę, sam płacę za błędy. Kolejny
Sam płacę za błędy, dupy się patrzą, a ja teraz w zegarku mam.
Ibon wysoko jak Wemby. Kolejny łyk, jebie mi się błędnik. Tyle bólu u mnie w klacie, nie mogę mu dać dojść do głowy. Dajcie coś, po czym odlecę, mała tabletka jak tryb samolotowy. Świecą mi się oczy, jak chodzi o becel.
Kaseki.
Wszystko co mam sam musiałem zdobyć. Mój ziomal cały czas na aptece, by z tego wyjść, ty nie jest gotowy.
Nie chcę wyjść z tego, one są martwe. Nie potrafię zaufać jej.
Nie no, w chuj, to serio. Taki, o, jak tego słucham, no naprawdę, mam taką, nie budzi to we mnie żadnych emocji. To budzi emocje? Ja sobie lubię ten filmik z rana puścić, jak nie mam siły. Na telewizorze to chcę puścić.